Cześć, zapraszam na God Vibes Only. Dziś opowiem o Unii Europejskiej, a konkretniej o tym, co wspólnego z flagą Unii ma Maryja. Zacznijmy od początku. W roku 1949 powstała Rada Europy. Początkowo była to organizacja pozbawiona władzy politycznej. Ambicją jej członków było położenie podwalin pod przyszłą Federację Europy, a tak przynajmniej brzmiał akt założycielski Rady Europy. Organizacja rozwijała się, w związku z tym należało stworzyć jakiś symbol, coś, co niejako wbije się w świadomość społeczną. Zorganizowano więc konkurs na flagę przyszłej Zjednoczonej Europy. Projekty napływały z całego świata. Organizatorzy otrzymali ich dokładnie 101. W konkursie wziął udział pewien młody twórca. Flaga projektu artysty przedstawiała krąg 12 białych gwiazd na błękitnym tle. Skąd ten pomysł? Jak się okazało, inspiracją Heitza była Maryja. W momencie ogłoszenia konkursu mężczyzna był w trakcie czytania książki o świętej Katarzynie Labouré. To właśnie podczas lektury dowiedział się o cudownym medaliku, którego kształt i projekt został przedstawiony świętej Katarzynie przez samą Maryję w 1830 roku w Paryżu. Artysta był pod tak wielkim wrażeniem historii związanej z cudownym medalikiem, o którym powiem nieco więcej w kolejnych odcinkach, że kupił dwie sztuki dla siebie i dla żony. Wracając do tematu flagi, zauważcie, że obraz wiąże się też z Apokalipsą świętego Jana, która mówi o niewiaście obleczonej w słońce z koroną na głowie, a błękit tła to tradycyjny, jak się później przekonaliśmy, kolor Maryi. A dlaczego 12 gwiazd? Liczba ta nie odpowiadała liczbie państw członkowskich, jak mogłoby się wydawać, wchodzących w skład Rady. Heitz zdecydował się na 12 gwiazd, bo cyfra 12 jest symbolem pełni. Tak właśnie odczytywano tę liczbę w Starym Testamencie. Jezus wybrał 12 apostołów, aby przez tę liczbę symbolizowali nowy lud. Było też 12 plemion Izraela, 12 synów Jakuba. Jest tu konsekwencja. Władze Rady przyjęły tę symbolikę i uznały liczbę gwiazd nawet po przyjęciu 12 państwa jako stałą, niezmienną wielkość. Mimo że młodzieniec nie miał nadziei na wygraną, bo wziął udział w konkursie pod wpływem impulsu, który był spowodowany czytaniem książki o świętej Katarzynie, wygrał. Kiedy dowiedział się, że to właśnie jego propozycja została wybrana, powiedział, że stało się to w sposób niewytłumaczalny. Być może zastanawiacie się, kto był w składzie komisji stanowiącej o rozstrzygnięciu konkursu i czy nie miała ona charakteru wyznaniowego. Być może Was zaskoczę. Przewodniczącym tejże komisji był Żyd, Paul Levi. Jedną z wielu ciekawostek związanych z flagą Unii Europejskiej może być fakt, że została ona oficjalnie przyjęta 8 grudnia 1955 roku, święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I tutaj również nie kierowano się motywami religijnymi. Według członków Rady o dacie decydował po prostu kalendarz politycznych wydarzeń. Ale żyli w błogiej nieświadomości. Spełniło się bowiem to, o czym mówiła Maryja. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia. No i tak jest. I nadal sporo ludzi żyje w tej nieświadomości. Zgodnie z rozporządzeniem jednej z unijnych dyrektyw we wszystkich europejskich krajach obowiązują te same tablice rejestracyjne i mają one zawierać godło 12 gwiazd na błękitnym tle. No i tym sposobem znak Niepokalanej i symbol niewiasty z Apokalipsy świętego Jana jest teraz obecny na wszystkich drogach Europy, która to przed wiekami obrała Maryję za swoją królową. Słuchajcie, i nie tylko pojazdy, można powiedzieć, oddają tę cześć Maryi. Budynki użyteczności publicznej także. Jak mówi autor książki, z której korzystałam, przygotowując ten odcinek, Opinii o Maryi, i tutaj cytat: te dwa przykłady wydają się być wystarczającym dowodem na to, że proroctwo Magnificat wypełniło się i że to, co było ukryte teraz, triumfuje. Ilu z tych setek milionów europejskich kierowców zdaje sobie sprawę, że z przodu i z tyłu prowadzonych przez nich pojazdów znajduje się tak wyraźny i tak tajemniczy znak Maryi, a ilu z nich wie, jaka jest geneza godła umieszczonego na lądach, umieszczonego na flagach powiewających przed ministerstwami, szkołami, szpitalami czy komisariatami. Co ciekawe, nie tylko Europa posługuje się biało-niebieskimi kolorami maryjnymi, ale i Organizacja Narodów Zjednoczonych. Po prostu zasięg Maryi jest nieograniczony i dociera aż do krańców ziemi.